Witamy Cię w modułach edukacyjnych na naszej platformie. W kilku krótkich materiałach pokażemy Ci, jak poruszać się i pracować na platformie, abyś mógł swobodnie wykorzystywać jej możliwości. Naszym celem jest dostarczenie Ci klarownych i przystępnych informacji, dzięki którym szybko opanujesz obsługę platformy, a każda dostępna funkcja stanie się dla Ciebie intuicyjna. Zacznijmy od kilku prostych kroków związanych z rejestracją i logowaniem. Na naszej platformie zapewniamy wygodne opcje logowania dostosowane do Twoich preferencji. Możesz zalogować się przy użyciu swojego konta na Facebooku lub Google, błyskawicznie uzyskując dostęp do wszystkich naszych zasobów. Jeśli wolisz tradycyjne podejście, masz również możliwość logowania za pomocą własnego loginu i hasła. Przechodząc do rejestracji, możesz wybrać jedną z kilku ról dostępnych na platformie: inwestor, integrator, dostawca czy student. Opisaliśmy dla Ciebie każdą z tych ról, dlatego określenie, którą z nich wybrać, nie powinno być problemem. Podczas rejestracji pamiętaj o uzupełnieniu podstawowych danych, a także o numerze telefonu wraz z numerem kierunkowym, który pozwoli nam się z Tobą skontaktować. W kolejnym kroku możesz dodać lub zmienić zdjęcie profilowe, aby inni użytkownicy mogli Cię łatwo rozpoznać. Niezależnie czy reprezentujesz firmę już istniejącą w naszej bazie, czy dopiero chcesz wprowadzić swoją organizację na platformę, proces rejestracji jest równie prosty. Wystarczy podać N I P, REGON lub numer K R S, a nasza platforma automatycznie uzupełni pozostałe dane. Dbamy o poprawność informacji. Przed zakończeniem rejestracji upewnij się więc, że wszystkie dane są wprowadzone prawidłowo. Aby móc korzystać w pełni z funkcji platformy, ważne jest potwierdzenie wszystkich niezbędnych zgód. Jeśli zapomnisz hasła, nie martw się. Wystarczy, że w odpowiednim miejscu podasz swój adres e-mail, a my wyślemy Ci link do resetu hasła. Dziękujemy, że dołączyłeś do naszej społeczności. Gotowy na odkrywanie nowych możliwości? Zaloguj się lub zarejestruj już teraz.